Dzień bobry Marco! Właśnie robię małe porządki w mieszkaniu, bo w czystym mieszkaniu czysty duch, a na pewno czysty brzuch, bo nie opadają ci te wszystkie okruszki z sufitu i ze ścian. Zawsze byłem taką osobą, która nie lubiła robić porządków. I do tej pory nie lubię tego robić, ale zauważyłem jedną ważną rzecz, że jeśli nie sprzątam, to w pewnym momencie chaos mnie pochłania.
Chaos mnie pochłania. I ten brudna koszula.
Dobra, w takim sensie mnie pochłania, że po prostu przed wyjściem szukam kluczy na przykład przez dużo więcej czasu niż bym chciał. Albo cały czas mam w głowie taki dziwny strach, że czegoś zapomniałem. To jest ewidentnie związane z bałaganem w moim mieszkaniu. Skoro bałagan w moim mieszkaniu powoduje, że zastanawiam się, czy aby na pewno wszystko zabrałem, to tym samym wywołuje on bałagan w moim życiu. I trochę wracamy do takich rzeczy podstawowych właśnie, czyli wyspanie się, porządek w mieszkaniu, jedzenie. To wszystko wpływa na nas i nie ma co się oszukiwać. To nie tylko egzystencjalne lęki powodują, że czujemy się smutni, ale też te podstawowe rzeczy. Każdy lubi mieć porządek w mieszkaniu, tylko nikt nie lubi sprzątać. Miłego dnia! A wy lubicie sprzątać?